Kacper. Dziś sobie dziś Wam pokażę pięć mieczy świetlnych. Trzy zrobiłem sam i dwa kupiłem na Allegro. <clears throat> Najpierw Wam powiem zawartość tych mieczy, które ja je kupiłem. Kosztują one sto złotych razem z przesyłką. <clears throat> No i co? Oj, czasem będzie mi się to... Ja na nagrywarce to nagrywam, bo nie mam kamerki. I dobra, pierwszy miecz świetlny jest to... Poczekaj, to ręką. Jest to, widzicie, miecz świetlny. Sam go robiłem. <clears throat> Wczoraj, wczoraj go robiłem i jak widzicie, jest on na czerwonym ostrzu. Robiłem go po prostu z takiej rury, um, rurki kartonowej, um, tak to nazwę. Miałem to na końcu języka, że to jest pierwszy miecz w, ty, w tym filmiku. Mamy tu jeszcze zielony miecz, wczoraj go też robiłem. Jest on tu posklejany, jak widzicie, taśmą. E, tutaj jest do trzymania. Tutaj jest do trzymania. A i ten miecz ma zielone ostrze, jak widzicie. Jest e, dosyć długi, jest największy e, z tych, które ja je robiłem. Mam jeszcze niebieski miecz też. Też dawniej go robiłem, ale też go sam robiłem. Jest spoko, jak widzicie. A wam pokażę, poczekajcie. Na chwilę położę kamerę i nic nie będziecie widzieć, ale dobra. Dobra. Teraz podnoszę. Podnoszę kamerę i po, położę kamerę. Tak, położę kamerę. Poczek- położę kamerę na chwilę na ziemię, bo chcę wam coś pokazać. Czekajcie, czekajcie chwilkę. Dobra. To jest moja twarz. Dobra. Można te miecze złączyć. Patrzcie. Można je złączyć i, i je odczepić. O. To mi się podoba w tych mieczach. I teraz przechodzimy do mieczy z Allegro.
S- e, bardzo mi się podobają te miecze. Dobrze. Pierwszy jest to wykrzywiony, bo jak mówiłem na początku filmu, yy, był on sklejany wczoraj. O, widzicie? I zmienia, można zmieniać kolory. I drugi taki sam. Oj, tu zmienia o kolory, jak się ruszy, ale są taki sam, tylko tamten trochę gorzej działa i co? To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się filmik spodobał i cześć!